Hejka, to Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Tak, moi drodzy, wiem, że w dzisiejszym odcinku miałam otworzyć wszystkie zaległe skrzynki, ale przyjdzie na to jeszcze czas, spokojnie, na pewno je otworzymy. Dzisiaj rano wstając i wchodząc w Brawl Stars okazało się, że w sklepie mam bardzo fajny gadżecik, który swoją drogą uważam, że jest jednym z najlepszych gadżetów, które zostały wprowadzone do gry. No i będzie fajnie, jeżeli go sobie kupimy i potrolujemy sobie troszeczkę graczy. Dokładnie jest to Star Power do ośmiobitowca, dzięki któremu ośmiobitowiec będzie mógł się teleportować. Ja już się naprawdę nie mogę doczekać, aż go przetestuję, ale zanim do tego przejdziemy, to jeszcze rozwiązujemy konkurs z poprzedniego odcinka. Tutaj wyświetlała się y, zwycięzca szczęśliwy, gratulacje. Y, no i oczywiście zrobimy kolejny konkursik, jeżeli chcecie wygrać osiemdziesiąt gemów, to jedyne co musicie zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować kanał, no i w komentarzu napisać biorę udział w konkursie. Ja za Was wszystkich bardzo mocno trzymam kciuki, a teraz lecimy sprawdzić nasz pierwszy gadżet. Jak widzicie, kochani, jestem już w sklepie i uwaga, nazywa się ten gadżet Cartridge z cheatem. Wow, bardzo ciekawa nazwa. Kosztuje tylko tysiąc golda, więc moim zdaniem bardzo się opłaca go kupić. No i oczywiście zakupujemy i mamy nasz pierwszy gadżecik, ale fajnie, ale super. Ośmiobitowiec natychmiast teleportuje się do swojego wzmacniacza obrażeń, niszcząc go przy tym y, ładunki na mecz trzy, czyli podczas meczu będziemy mogli się teleportować aż trzy razy. Myślę, że to jest dosyć dużo, biorąc pod uwagę też to, że nie tylko gadżet możemy wziąć, ale możemy też wziąć Star Power. Spoko, co? W takim razie, moi drodzy, bierzemy naszego ośmiobitowca, dajemy mu nasz nowy gadżet i dajemy mu Star Power, dzięki któremu będzie mógł się odrodzić. Tylko że odrodzić będzie mógł się tylko raz. Także mamy naprawdę ośmiobitowca full wypas. No i jeszcze do tego ten skin przekozacki, co nie? Lecimy, trzymajcie kciuki, będzie na pewno śmiesznie. Okej, moi drodzy, mój plan jest taki, że naładuję sobie szybko ulta, postaram się przynajmniej. Postawię sobie działko, ponieważ jak wiadomo teleportować możemy się tylko do swojego działka. I wtedy, jak już postawię to działko, to stanę sobie w jakimś randomowym miejscu i będę udawała, że jestem A F K. Wiecie, o co chodzi? Ludzie będą do mnie podchodzić, będą chcieli mnie zabić, bo łatwy cel, a ja będę się automatycznie teleportować do swojego wzmacniacza. Dobra, za chwilę będę miała ulta. Najsik, mam ulcika, dobra, sztos. Fajnie by było jeszcze mieć jakiegoś power cubesika, ale na razie, na razie nie mam. Dobra, postawmy sobie działko w jakimś randomowym miejscu. Załóżmy... Kurczę, no nie wiem, boję się, że jak postawię tutaj, to zaraz będę... No co za El Primo, gdzie ty tu łazisz? Nie kamp się, tylko skoro jesteś postacią na blisko, to wypadałoby iść walczyć.
Na środek, w krzaki. No i co? No i zabijesz mnie, ja się zrespię i cię, i cię dowalę. No i co? Po co ci to było? Po co ci to było? Dobra. Tutaj sobie stawiam wzmacniacz. Tutaj. I teraz idę. Udam, że jestem A F K. Patrzcie. Stanę se tu. I ktoś zaraz na pewno do mnie przyjdzie, na sto procent. Patrzcie. Uwaga. Tylko żeby właśnie bomba na mnie nie spadła, bo wtedy będą widzieli, że ja wymijam to. A masz, chamie! <laughs> Haha! Ale trolling! Trollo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 . Ale mi się udało, co? Wariat myślał, że mnie pokona. No nie, no, no nie pokonasz J J-ki, no nie pokonasz, no. I proszę bardzo, jeszcze winka zrobiliśmy. Sztosik, kabanosik. Jak wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, a teraz lecimy z kolejną gierką, no bo jeszcze trochę bym potrollowała tych graczy, raz mi nie wystarczy. Okej, mapa, powiem wam szczerze, nie jest zbyt pomocna dzisiaj, no nie jest zbyt dobrą mapą na ośmiobitowca, jest y, też mało miejsca i ciężko jest tutaj kogoś strollować, ale udało nam się, może tym razem też nam się uda, zobaczymy. Dobra, mamy dwa Power Cubesy, teraz szybko musimy nabić ulta. No bez ulta niestety nie zrobimy nic, serio. Przerzucił mnie, też ma gadżet, ale wariat, widzieliście? Przerzucił mnie przez ramię. O ty świrku, dobra, zabiliśmy go. Teraz możemy kogoś strollować na przykład. Czekajcie. Ha! Strollowałam! Jackie jeszcze strollowałam na dodatek, widzieliście to? Ale mi się udało. Dobra, musimy sobie nabić na niej kolejnego ulcika. No wariatko, no co? No musisz do mnie podejść na blisko, jak chcesz mnie zaatakować. Nie ma innej opcji, ty jesteś postacią na blisko. No nie, no cofa się. Jest cwaniarą, no jest cwaniarą. No to tego nie można jej odmówić, że jest cwaniarą. Dobra, chodź tu. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Działko, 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 działko. Prawie ją pokonałam. Prawie ją pokonałam. Dobra, ma, najważniejsze, najważniejsze jest to, że mamy swoje działko. I teraz możemy kogoś znowu strollować. O, tylko nie bomba! No nie, no serio, rozwaliłaś mi działko, wredoto. No co za wredota. Dobra, idę ją od góry troszeczkę poobijać. Skoro jesteś taka cwana. Tylko nie ból na siódmym! Dobra, uciekam stąd, uciekam stąd. On nie wiedział, że ja mam jeszcze jedno życie.
Dobra. I się teleportuję znowu do działka. Stanę sobie tu na środku. No dawajcie. Dawaj. Haha! I co teraz? I co teraz, wariacie? No nie, nie, zabijajcie mnie! <laughs> Dobra, udało mi się zdobyć chyba drugie miejsce, tak? Trzecie, no dobra, ale udało mi się strollować w tej gierce aż dwóch graczy. Może jak zagramy trzecią gierkę, to uda nam się strollować trzech. Wszystko się okaże za chwilkę. Powiem wam, że do tego też trzeba nabrać wprawy. <laughs> Mam nadzieję, że tym razem uda nam się strollować więcej graczy. Zobaczymy. Ale jest naprawdę ciężko, bo oni się też szybko zabijają i później nie ma na kim w ogóle trollować. Dobra, mam już pół praktycznie ulta nabitego, więc spoko. Dobra. Kurczę, jeszcze ten bo mnie tutaj obija. Spadaj, bracie! Dawaj, lepiej ulta nabić, mordo. Dawaj. Uhu! Dobra, mam wzmacniacz. Stawiam sobie tutaj wzmacniacz. U-, uleczę się troszeczkę i pójdę trollować. Tylko poczekajcie, muszę się uleczyć, serio. Ale wredny jest ten Bono. Wredota z niego. Dobra. Patrzcie na to teraz. Udaję, że, udaję, że mam A F K. Czemu on się tam poszedł zabić? Mordo, nie popełniaj samobójstwa! Nie no, popełnił samobójstwo wariat. Dobra, wychodzę, wychodzę, wychodzę. Wzięłam tylko sobie trzy power cubesy. Uff. Popełnił samobójstwo. Czy wy to widzieliście? Dobra. Niech ktoś po mnie przyjdzie, ja chcę strollować. Nie no, nie stroluję już, bo mi zniknęło działko. Mam jeszcze jedno życie! Zapomniałam, że mam jeszcze jedno życie! Kurczę! El Primo! <laughs> No i niestety drugie miejsce. W tej gierce nie udało się nikogo strollować do czterech razy sztuka. Teraz gramy ostatnią i mam nadzieję, że pójdzie nam lepiej. Ale mnie rozkojarzył w ogóle ten samobójca. Dlaczego Nita, która miała sześć power cubesów, poszła i się zabiła? I to już <laughs> ja udawałam wtedy A F K, więc ona mogła podejść i mnie podjechać. No bez sensu. Zepsuła całą gierkę. Okej, moi drodzy, ostatnie podejście. Musimy obijać zadymiarzy, bo żeby jak najszybciej nabić tego ulta. No to jest najważniejsze, żeby mieć jak najwięcej czasu na trollowanie, bo zanim ja nazbieram skrzynki, nazbieram na, nazbieram na ulta, to zadymiarzy na mapie jest czterech i nie ma kogo trollować. Mam nadzieję, że teraz nam pójdzie jakoś w miarę okej.
Dobra. No musimy kogoś poobijać. Fajnie by było, ale nikogo tutaj nie widzę. Dobra, tam ktoś jest. Tam jest Daryl Camper. Camper Daryl, Camper Daryl. Chodź tu. No daj nabić ulta na sobie, no. Dobra, sztos. Dał nabić ulta na sobie. Jest pięciu zadymiarzy w grze. Ja tutaj stawiam swoje działko. Gdzieś tutaj. I idę. I stanę sobie tu. Trzech zadymiarzy. No czy ktoś do mnie podejdzie? Dobra, idzie El Primo po mnie. <laughs> Haha, ale go strollowałam! Ale strollowałam świra. Widzieliście to? Jak mnie zultował, a ja szybko zwiałam do swojego działka. Elegancko, elegancko to wyszło. Dobra, jeszcze raz się respię. No i niestety już padłam, trzecie miejsce. Powiem wam, że jest bardzo ciężko kogoś strollować, ale może na tej mapie. Jak będzie inna mapa, to będzie lepiej, wiecie? Dobra, mamy rangę trzecią plus sześć pucharków, ale fajnie to wyszło. Okej, a więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. E, powiem Wam szczerze, że gdyby była jakaś inna mapa, to na pewno byłby większy fan z trollowania, bo tutaj było za dużo krzaków i po prostu ta mapa była za mała. E, no i było troszeczkę ciężko, no nie powiem, że nie, ale kilku graczy udało się strollować, także mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować kanał, wziąć udział w konkursie, a na dzisiaj ja już się z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!